Alright, welcome back. This is your captain speaking. <laughs> Mam nadzieję, że się uda. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj postanowiłem nagrać coś z przelotu na Valve Index, na wirtualu. Próbuję oczywiście tutaj swoich sił w nagrywaniu dźwięku i powtórek z D C S-a, bo wcześniej nie udawało mi się to z tego względu, że no nie miałem tam programu. Teraz już posiadam program, mogę osobno nagrywać kilka ścieżek audio <clears throat> i tak dalej, różne takie kombinacje mogę robić. Także witam wszystkich serdecznie, mam nadzieję, że to się wszystko uda. Yy, chciałbym Wam zaprezentować właśnie tutaj taki swobodny locik. Jestem już w moim F szesnaście na pasie startowym, mapa Kaukaz, i po prostu chcę się cieszyć tą chwilą, gdzie będę mógł Wam zaprezentować właśnie to wszystko, yy, że po prostu no będę tutaj mógł zrobić ten przelot. Sprawdzam jeszcze, czy mam tutaj wszystko powłączane, ale chyba tak. I w sumie spróbujemy tych sił, także zapraszam do, do lotu. Jest to bardzo niesamowite. Jeszcze poprawiam się tutaj w kabinie, to znaczy w kabinie, no, na swoim oczywiście foteliku. Ale w kabinie tego pięknego mojego myśliwca. <clears throat> Dobra, myślę, że jestem gotowy, a więc ruszajmy. Zróbmy sobie malutki locik zapoznawczy. Leciałem wcześniej i w sumie albo oni dodali jakiś update, albo po prostu, no nie wiem, co tutaj się dzieje, ale bardzo czuły jest F szesnaście na, na drążek sterowniczy, tak? Jest, zobaczymy, czy to nie było jakaś może jakaś zmiana, która by wynikała z mojej gry, tak? Z mojego po prostu tutaj, nie wiem, może wirtuala albo czegoś, ale zaraz się o tym przekonam. No dobra, startujemy. Chwileczkę, bo wydaje mi się, że chyba nie mam podpiętego. Nie, raczej był podpięty.
Ok. Dobra. Start. Engine start. Alright. I do góry. I chowamy podwozie. Alright. That's what I'm talking about. Woo!
Altitude. Altitude.
Okay, this is it, this is it. A więc jednak jest F szesnaście dosyć, dosyć tak jakby tutaj zwrotniejszy. Może to jest jakiś update. Muszę się przyzwyczaić do tego.
Altitude. Altitude.
Tak, on będzie zwrotniejszy. Okay. Now. Woo! Okay, this is it. All right. Very nice. Wow. Niezłe te góry, co?
Altitude.
Wykonuję naprawdę bardzo delikatne ruchy, ale ten samolot jest teraz o wiele zwrotniejszy. W sumie bardzo dawno nie grałem na V R i zatęskniłem. No i, ale ja muszę po prostu, wiecie jak to jest, nie? To znaczy w sumie
Pull up. Pull up. Altitude. Altitude.
to jest w ogóle całkiem inne latanie niż latanie na ekranie.
Altitude.
No bo po prostu tutaj jestem, tak? Siedzę w kabinie i jest w ogóle całkiem inaczej.
Altitude. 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 Altitude.
Wow, przeciążonko. Okej. No i w sumie do góry. Holy shit, ale to pięknie wygląda, co? O, jest nasze lotnisko. No i są góry. Och, te strugi powietrza, nie? Niezłe. Oh, shit. Holy shit. Damy mu jeszcze. Wyjdziemy na jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć tysięcy. Okej. Very nice, very nice. Very nice. Gruzja. Bardzo piękny kraj. Bardzo piękne góry. Superowo. Do góry. Odpuścimy trochę.
I wyrównamy. O, no jest bardzo czuły ten samolot, naprawdę. Muszę delikatne ruchy wykonywać na drążku sterowniczym, bo po prostu no, ten update chyba spowodował, jakiś był update, że samolot bardzo mocno reaguje na... Wow. Bardzo piękne te góry tam są. Stan paliwa, no jeszcze trochę mamy paliwa. Ale w sumie chciałem tutaj się przelecieć, zobaczyć, jak te góry pięknie wyglądają z góry. No to jest całkiem inne latanie, nie? Zatęskniłem za tym. Yeah. Coś pięknego. No dobra. Taki krótki locik zapoznawczy. Dawno nie nagrywałem, ale powiem wam, że tak. Trochę czasu też nie było. Jakoś tam inne sprawy mnie związały. Trochę też zajmuję się właśnie sprawami związanymi z innymi moimi tam pasjami, hobby. Ale mam nadzieję, że wybaczycie i będziemy dalej tutaj kontynuować przygodę z D C S-em. W sumie fajnie by było kiedyś jakoś może polatać, jeżeli ktoś lata na V R-ze. Fajnie by było polatać w parze albo w kilka osób, jeżeli tam ktoś chciałby, to w sumie można by było się umówić na jakieś free flighty. Wiem, że niektórzy ludzie chcieliby spróbować jakichś tam dogfightów i tak dalej, ale ja w sumie nie jestem jakimś tam wybitnym graczem, pilotem i nie posiadam jakichś zbytnich tam umiejętności. Cały czas trenuję, także generalnie bardziej lubuję się w bombardowaniu celów naziemnych, atakowaniu właśnie takiego, takiego te, tego typu spraw. Ewentualnie tutaj próbuję tylko mm, takich rzeczy jak y, walka z botami, y, trening. Y, czasami stoczę bitwy powietrzne razem z moim synem, latamy i z nim ewentualnie toczę bitwy powietrzne i na ten etapie mi to wystarczy, bo on jest lepszy ode mnie. <laughs> Aczkolwiek trochę muszę się pochwalić, bo idzie mi z nim coraz lepiej i jakiś czas temu toczyliśmy bitwę powietrzną, no i w sumie nie zostałem zestrzelony. <laughs> Jakiś progres chyba jest, chociaż teraz już minęło trochę czasu i generalnie on nabywa nowych umiejętności. Ja niestety, no ze względu na to, że wiadomo, praca i takie rzeczy, to nie mam zbytnio czasu tak latać często jak on. No ale coś tam trenuję, tak? Miałem przy okazji też o, potrenować lądowanie na lotniskowcu, bo <laughs> dorwałem okazyjnie od niego F osiemnaście Horneta i właśnie wczoraj miałem okazję lądować na lotniskowcu pierwszy raz. No, nie udało mi się złapać haka, ale pod, podchodziłem trzy razy, ale nie rozbiłem maszyny, tak? Udało mi się poderwać maszynę i tak trzykrotnie. To jest też jakiś tam sukces, tym bardziej, że robi się to pierwszy raz. No ja pierwszy raz właśnie te lądowanie na lotniskowcu, to w ogóle cud, że ja trafiłem w pokład, nie? <laughs> Ci, co lądowali na lotniskowcach, to wiedzą. No, no i tak, nie? I, i powiem wam, że byłem, byłem mile zaskoczony w ogóle Hornetem, bo Hornet jest bardzo przyjemny w lataniu. Bardzo przyjemna maszynka. Z tym, że no nie wiem jak obsługa tych przyrządów pokładowych, bo z tego co mi tam syn mówił, no to F szesnaście jest łatwiejszy. Ale to już pewnie jest też kwestia gustu, no bo różni ludzie różnie się uczą, nie? Jednemu odpowiada Mercedes, a drugiemu Audi, wiadomo. No to tutaj jest podobnie.
No i, i tak to mniej więcej wygląda. No ja, ja osobiście bardzo uwielbiam F szesnaście. Zawsze podobał mi się ten samolot. Yy, aczkolwiek, aczkolwiek no F osiemnaście mówię, no pierwszy taki przelot i, i no bardzo przyjemna maszynka, tak? Tym bardziej teraz jak zauważyłem, że po update'cie F szesnaście jest aż taki, według mnie on za mocno jest czuły. Za mocno jest czuły, według mnie. Wystarczą jakieś niewielkie ruchy tutaj i on po prostu wariuje, że tak powiem. Wcześniej tak nie było, no ale, ale będę musiał się do tego przyzwyczaić. Chyba że oni może to naprawią, bo może to z ich strony teraz jest jakiś błąd tam, nie, że coś może za mocno podkręcili. Nie wiem, ale to się pewnie za jakiś czas okaże. No, na, latam, bo po prostu muszę latać, tak, bo lubię. I tym bardziej, że powrócił do mnie V R i, i po prostu no chcę, tak. Także mam nadzieję, że będziemy, spotkamy się za niedługo, no oczywiście na y, dogfightach y, tutaj y, będę trenował z botami, bo wcześniej tam puściłem jeden filmik, który też okazyjnie kiedyś skleciłem. Y, miałem tam na próbę taki program do nagrywania i skleciłem jedną bitwę na V R-ze z rosyjskim myśliwcem, ale teraz już mam swój program taki i, i będę chciał po prostu coraz częściej nagrywać, także mam nadzieję, że Was nie zawiodę.
Altitude. Altitude.
Podchodzimy do lądowania. Nie, nie, już tutaj nie, nie dałem komendy, ale to jest taki free flight. Nie za bardzo tutaj się skupiam na takich oczywistych sprawach, takich tam zawodowych. O. Dobra, podejdę jeszcze raz, sknociłem to. No właśnie to jest to, jest to, że ta czułość, nie? Yy, wcześniej normalnie mogłem podejść sobie swobodnie, ale nie tym razem. Właśnie to, to wychodzi to, ta czułość.
Podejdę jeszcze raz, spróbuję to poprawić, ale mimo wszystko i tak fajnie. O, Le-, za, za, za mocno jestem przyzwyczajony jeszcze do starego ruchu, nie? Tego drążka. Yy, wiem, że może gdzieś jakieś sterowniki bym ściągnął do tego Hotasa swojego i tam może czułość można by było inaczej ustawić, ewentualnie, bo starałem się też ustawić to gdzieś w D C S-ie, ale tam nie za bardzo mogłem znaleźć to, nie? Yy, I pewnie tego się w D C S-ie nie da, chyba że wiecie coś na ten temat, to moglibyście mi, yy, podpowiedzieć. Ale myślę, że chyba prędzej jakbym to zrobił... O, le, za, za, po prostu no, nie mam jeszcze wyczutego tego drążka. Muszę dodać. Okej. Delikatnie. O, no właśnie, i to jest to, że to jest te bujanie takie, no, nie jest ten Hotas teraz już taki rewelacyjny. Dobra, podwozie.
Altitude. Altitude.
Słyszycie, jak chodzi przepustnica? Nie chcę za bardzo tracić mocy, nie? Ale jak jest, y, wcześniej lądowałem na dwustu. Okej, posadziłem. Jakoś udało mi się posadzić. Dobra, dobra nasza. Spokojnie. Niech on wytraci sobie trochę. Hamulcem troszeczkę mu tam pomogę, nie? Aż powiem wam, że no, czułość jest po prostu... Dobra. No, zmieniła się ta czułość. Jestem po prostu zaskoczony, ale jakoś chyba opanuję to.
Dobra.
Enfield one one, taxi to parking area.
Yeah, I know. Włączymy sobie nose wheel steering, czyli przednie kółko. Teraz już odblokowane jest, możemy skręcać bardziej. I zatoczymy sobie tutaj zaraz do na parking. Delikatnie, byśmy się tu nie wywalili, bo kiedyś kozła takiego strzeliłem, że szok, nie? Także no, ja wiem, że może tutaj nie za bardzo z takimi procedurami, ale ja nie latam, tak jak już może kiedyś w filmach wam wspominałem, ja nie latam jako tam zawodowy jakiś pilot, ja po prostu D C S-a traktuję jako play for fun. Latam sobie tam, trenuję z jakimiś tam botami, yy, po prostu, no, wiadomo, dla przyjemności. I, i te wszystkie tutaj misje, które tam wcześniej nagrywałem, to, yy, to nie było granie na V R. Grałem normalnie na monitorze, ale teraz postaram się teraz postaram się nagrywać już niektóre właśnie teraz bitwy, szczególnie jakieś dogfighty z, z V R-a. Będą to różne samoloty, będę toczył bitwy z różnymi samolotami różnych nacji. Oczywiście na, na w miarę możliwości na jak najwyższym poziomie, bo w sumie zawsze walczyłem, na przykład tam miałem bitwę jedną z migiem dwudziestym dziewiątym, czy tam z Suchojem, no to na, na, na poziomie A S, nie? Czyli na tym najwyższym. Dobra, zatrzymamy się. No i w sumie trochę paliwa nam zostało. Także bardzo się cieszę, że mogłem znowu wsiąść tutaj do tej kabiny i cieszyć się tym lotem. Yy, i zaprosić Was właśnie do kolejnych odcinków, które powstaną. Yy, mam nadzieję, że dobrze uda mi się tutaj połączyć ten dźwięk z tymi powtórkami z D C S-a. Wszystko dobrze, że fajnie wyjdzie. Yy, chciałem Wam podziękować za, za to, że oglądacie moje filmy. Mam nadzieję, że będziecie ze mną, zostaniecie i będziecie razem ze mną cieszyć się tymi chwilami fajnymi tutaj w powietrzu, zmaganiami, yy, zabawą. Także dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się, na razie, cześć.